Mamo, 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 wstawaj. Mamo! Co się dzieje? Przecież obiecałaś, że dzisiaj jedziemy do hotelu. No, obiecałam. No to jedźmy do hotelu. Uuu. To widzimy się za chwilę. Mamo, chodźmy już. Idzie. Dojechaliśmy. Ania, cześć. Nie widzieliśmy się tak dawno. No. Zimno tu, nie? No. A i zapomniałam powiedzieć, subskrybujcie Stelli kanał. I dzwoncie dzwoneczkiem. Yeah! O. Au. Stoję. Ale mi się chce iść spać, położę się. Śpi. Ale tu pięknie, chciałam być pierwsza na spa. A tu jest spa. Chyba sam. Chyba sam. Dopiero dzisiaj przyjechałam też rano. No fajnie. To ja wstaję i idę na spa. Ach, przyszłam już ze spa. Wszystko mi się lepiej. A i przepraszamy za taki niedoroczny odcinek. I da, pa, pa!